Pośrodku rozległego oceanu istniało piękne morskie królestwo. Najmłodsza księżniczka tego królestwa, syrenka Aria, bardzo się cieszyła, bo tego dnia miała zaplanowaną oceaniczną wycieczkę. Tato, nie byliśmy razem na wycieczce od dłuższego czasu. Czy chciałbyś wyruszyć ze mną?
Dzisiaj zamierzam zbudować schronienie dla ryb z zatopionych statków, moja córko. Może dołączę do ciebie na następnej wycieczce.
Wrócę, żeby ci pomóc, jak skończę. Mała syrenka pływała w głębinach oceanu. Nagle minęła ją przerażona ławica ryb i rodzina żółwi. Hej, co się dzieje? Przed czym uciekacie?
Uciekaj, syrenko! Ogromna brama wciąga wszystkich!
Mała syrenka stworzyła dla siebie tarczę z bańki i popłynęła szybko w kierunku tajemniczej bramy. Była bardzo zaskoczona, gdy znalazła prawdziwą, zamkniętą bramę w głębi oceanu. Kiedy podpłynęła trochę bliżej, brama nagle się otworzyła i powstał wielki wir, który wciągnął Arię. Syrenka znalazła się w zupełnie innym oceanie. Ryby i koralowce były tu bezbarwne, a woda była mętna i brudna. Kiedy Aria się rozejrzała, wir się zamknął i tajemnicza brama zniknęła. Zauważyła rozgwiazdy na dnie obok klifów i poprosiła o pomoc. Witaj, rozgwiazdo! O, chyba się zgubiłam. Możesz mi pomóc?
Was? Was für ein Ding bist du? Ich verstehe nicht, was du sagst.
Widząc syrenkę po raz pierwszy w życiu, rozgwiazdy ze strachu schowały się pod kamieniami. Z drugiej strony syrenka nie rozumiała, dlaczego rozgwiazdy uciekały od niej, ponieważ mówiły w języku, którego nie znała. Tymczasem zobaczyła bladego i zmęczonego homara. Hej, homarze, chyba się zgubiłam. Możesz mi pomóc?
¿Qué? No entiendo lo que estás diciendo. ¿Y qué eres? ¿Un humano o un pez?
Oh, lihat di sini. Kami belum pernah melihat ikan seperti ini sebelumnya.
A niech to. Nie mówię tym samym językiem, co wy, małe rybki. Jak możemy się porozumieć? Mała syrenka Aria próbowała poprosić o pomoc rękami, ale homar bał się tych ruchów i natychmiast stamtąd uciekł. Właśnie wtedy, gdy mała syrenka postanowiła dopłynąć do lądu, zobaczyła w oddali rozdymkę. Podpłynęła do niej szybko i poprosiła o pomoc. Proszę, proszę, pomóż mi, rozdymko. Zgubiłam się i nie mogę wrócić.
Huh? Are you sea person?
Och, nie rozumiem, co mówisz. Ale nie zrobię ci krzywdy, nie martw się. Kiedy syrenka Aria podała ręką rozdymce, rozdymka wpadła w panikę i napompowała się, a jej trująca płetwa dotknęła małej syrenki. Aria nagle zasłabła i opadła na dno oceanu z zamkniętymi oczami. Czas płynął. Posejdon, podwodny król, szukał swojej córki Arii, która nie wróciła do królestwa przez wiele godzin.
Przeszukajcie cały ocean!
Mała syrenka otworzyła oczy i odzyskała przytomność w domu starej meduzy. Stara meduza czekała obok Arii. W końcu się obudziłaś. A, nareszcie stworzenie mówiące w tym samym języku. Dziękuję za uratowanie mnie. Meduza powiedziała Arii, że ona też lata temu przypadkowo przeszła na tę stronę oceanu. I nigdy nie mogła wrócić. Dlatego nauczyłam się wszystkich języków, ale nie jestem w stanie oczyścić tego miejsca. Aha, mam całkiem dobry pomysł, ale... Ech, najpierw musimy znaleźć tajemniczą bramę. Syrenka Aria i stara meduza popłynęły razem daleko w głąb oceanu. Potem stara meduza głośno zagwizdała. Nagle kilka kalmarów zebrało się wokół niej. Meduza poprosiła je, aby wypuściły atrament w tym samym czasie. Tajemnicza brama, która była niewidzialna, nagle stała się widoczna po reakcji z atramentem. Ale bez względu na to, jak mocno pchali, brama ani drgnęła. Dlatego mała syrenka stworzyła młot z bąbelków wodnych i uderzyła z wielką siłą w bramę. Brama się otworzyła. I po chwili znalazły się w drugim oceanie. Razem popłynęły do Królestwa Morskiego. Aria powiedziała swojemu ojcu Posejdonowi wszystko, jak nieczysty i zaniedbany był ten drugi ocean, w którym była.
To oczywiste, co musimy zrobić. Oczyścić tę wodę tak szybko, jak to możliwe i zapewnimy ładne siedlisko dla ryb.
Razem dopłynęli na miejsce, gdzie znajdowała się tajemnicza brama. Posejdon uniósł swój trójząb i stworzył tak wielkie fale, że tajemnicza brama pojawiła się i po chwili pękła. W ten sposób oba oceany połączyły się. Wody stały się czyste i stworzenia morskie były bardzo szczęśliwe.
W międzyczasie Posejdon, zdając sobie sprawę, że ryby miały trudności w porozumiewaniu się przez różne języki, zamienił zatopiony statek w szkołę. W ten sposób wszystkie ryby były w stanie uczyć się nawzajem języków. Please don't poison me again, okay, little fish? <laughs>
<laughs> Nie zatruję cię znowu, syrenko. Przepraszam.
Po tym jak Posejdon oczyścił wody, wszystkie ryby połączyły siły, aby upiększyć ten nowy świat, gdzie uczyli się swoich języków. Bo każdy nowy język zawsze otwiera bramy do nowego świata.
Here's my home, deep blue sea. Everything is fun, friends with me. The king called me the little mermaid, the very best daughter of the king of the sea. Just look around, you will see the joy, a beautiful life and the ocean roar. Just look around, you will see the joy, a beautiful life and the ocean roar.
Addis Ababa.